Mam nadzieję, że radosna atmosfera świąt zrekompensowała Państwu nieprzyjemną pogodę. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. W nocy dość pogodnie na północnym wschodzie, ale tu najchłodniej do minus czterech stopni. W pozostałych regionach będzie padać deszcz, śnieg z deszczem i śnieg. Wysoko w górach pokrywa śnieżna może wzrosnąć o dziesięć centymetrów. Silniej powieje na wybrzeżu i w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, w porywach do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Od rana słońce najszybciej wyjrzy na Mazurach i Podlasiu. Na Kaszubach początkowo przelotne opady śniegu. Wysoko w górach białego puchu może być więcej o kolejne dziesięć centymetrów. Na pozostałym obszarze będzie padać deszcz i deszcz ze śniegiem. Lokalnie na południu spadnie do dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy. Na termometrach od pięciu do dziewięciu stopni. Jednak odczucie temperatury będzie obniżał silniejszy wiatr. W porywach na wybrzeżu, Pogórzu i w centrum do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W środę na zachodzie i południu popada deszcz, deszcz ze śniegiem i śnieg. Temperatura będzie oscylować wokół sześciu do ośmiu stopni. Wciąż wietrznie. W czwartek słonecznie z wyjątkiem Pogórza Karpackiego, gdzie możliwe będą przelotne opady śniegu. Do końca tygodnia chłodno z lekkim mrozem w nocy. Do zobaczenia wieczorem.